Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Miigao, no i w dzisiejszym odcinku powiemy sobie trochę na temat zmian w sezonie trzecim. To znaczy, że w dzisiejszym odcinku ponownie, tak jak kilka dni temu, przychodzę dla was z dawką ciekawych informacji na temat nadchodzącego sezonu trzeciego, a dokładniej to zmian i nowości, jakie pojawią się wtedy w grze, bo niektóre z nich już co ciekawe znamy i mowa tutaj o nowej mitycznej strzelbie oraz o pewnej zmianie w temacie jednej kozackiej funkcji. No a wy jak zawsze przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao dwa, tak jak te dwa kozaki, które pojawiają się zawsze na ekranie. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, bo ponad pięćdziesiąt procent oglądających tego kanału jeszcze tego nie robi. No i szczelcie tą łapkę do góry, a na pewno nie pożałujecie. No a my przejdźmy już do naszego głównego tematu tego filmu na kanale. Zanim jednak to zrobimy, to jak zawsze teraz na ekranie macie zwycięzcę wczorajszego konkursu na trzysta fałdolców i proszę tą osobę, aby napisała do mnie na Discordzie w prywatnej wiadomości, w innym wypadku nagroda mu przepadnie i spokojnie, bo dzięki temu, że wspieracie mnie tak chętnie w sklepie, ponownie do wygrania macie dzisiaj trzysta fałdolców w formie prezentów w grze. Żeby wygrać, trzeba zostawić łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i kod Migao dwa w sklepie, a w komentarzu pod tym filmem podać swój nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro o godzinie szesnastej trzydzieści pięć i pamiętajcie, że już dzisiaj o godzinie dziewiętnastej pojawi się live na kanale Miigao. No i tak, moi kochani, jak dobrze wszyscy wiecie, sezon trzeci startuje w grze już za lekko ponad miesiąc, a my gracze w ostatnim czasie zdążyliśmy poznać ogrom ciekawych informacji na jego temat, które w większości każdy z was na pewno bardzo dobrze zna. Głównie mowa tutaj o nowym terenie na wyspie, czyli biomie dżunglowym, informacji w temacie eventu, nowych skinów, jakie pojawią się w karnecie bojowym sezonu trzeciego wraz z pewną współpracą z nagrodami, kilka nowych funkcji w grze, takich jak perspektywa pierwszoosobowa i kilka innych rzeczy. I jak się jednak okazuje, to nie koniec ciekawych informacji w temacie nadchodzącego nowego sezonu trzeciego, ponieważ po tej ostatniej aktualizacji dwadzieścia cztery kropka trzydzieści, która trafiła do gry, również otrzymaliśmy kilka informacji na temat nowości, które pojawią się właśnie w tamtym miejscu. No i tak, jedną z pierwszych nowości, o których dowiedzieliśmy się po starcie tej ostatniej aktualizacji, to informacja na temat nadchodzącej kolejnej mitycznej broni na wyspie i informację o tym przedmiocie podał nam Hypex na swoim profilu na Twitterze. A dokładniej według jego informacji Fortnite pracuje nad nową wersją strzelby bębnowej, która teraz ma być też w wersji mitycznej i dodał on, że jest to strzelba na nadchodzący sezon trzeci, co widać tutaj, a dalej zostały podane jej oczywiście statystyki. Jak sami widzicie, strzelba ta ma zadawać siedemdziesiąt trzy obrażenia w ciało oraz sto dziewięć strzałem w głowę, a dla porównania to niebieska wersja tej samej broni w ciało zadawała aż o dwadzieścia trzy obrażenia mniej, do tego przeładowywuje się ona szybciej w wersji mitycznej o sekundę, lecz teraz strzela po prostu lekko wolniej. Dlatego też mityczna wersja tej strzelby nie będzie teraz aż tak ogromna jak ta podstawowa broń, bo nie wyobrażam sobie, żeby tak szybko strzelał mityk jak to, co widzicie w tle i jednocześnie zadawał przeciwnikowi sto dwa obrażenia jednym strzałem w głowę. Jeżeli tak to by wyglądało, to strzelba ta byłaby jedną z lepszych w grze i według statystyk szybkostrzelności podstawowych wersji tej broni była ona w okolicach czterech, a ta wersja mityczna broni ma mieć tą szybkostrzelność na poziomie w okolicach trzy. Nie jest to może jakaś duża różnica, więc strzelba ta będzie strzelała nadal bardzo szybko, lecz będzie to może wyglądało tak jak teraz na tym lekko zwolnionym filmiku w tle, co dalej pokazuje, że strzelba ta będzie miała przy naprawdę ogromną moc w kolejnym sezonie trzecim.
Informacja o tym, że trafi do gry w kolejnym sezonie, była zaraz w samym nagłówku tego postu od Hypexa, gdzie już w pierwszym zdaniu napisał, że jest to broń na kolejny sezon trzeci, więc można się spodziewać, że jakiś boss na mapie będzie ją oczywiście posiadał. Może być też tak, że zostanie ona umieszczona w skarbcu, tak jak obecne strzelby, w co oczywiście wątpię, bo Fortnite co sezon zmienia możliwość zdobywania mitycznych rzeczy i w kolejnym sezonie również możemy się spodziewać zmiany w takim oto miejscu. Tak więc z tak naprawdę jednej nowości dowiedzieliśmy się, że na wyspie znów zajdzie jakaś zmiana w temacie mitycznych rzeczy i ponownie będą one do zdobycia w inny sposób, a do tego wiemy, że do gry ogólnie zostanie wprowadzona ta nowa strzelba. Ja sam z chęcią zobaczyłbym tą broń w wersji mitycznej, lecz sam osobiście nie przepadam za nią za bardzo, bo nieraz dostawałem za mocny spam, ale taka wersja naprawdę brzmi mega ciekawie, tym bardziej, że w tej wersji będzie ona oczywiście wolniejsza. Ważne w tym wszystkim jest to, i jest to już niemalże pewne, że sam shotgun bębnowy zawita ogólnie do rozgrywki jako przywrócona broń w kolejnym sezonie trzecim i tak jak w poprzednich latach będzie ona w klasie od szarej, z tego co mi się wydaje, aż do klasy złotej. Jednakże tutaj mam trochę gorszą informację dla was, bo skoro mowa tutaj o strzelbach i tak dalej, to pamiętajcie, że wraz ze startem tego kolejnego sezonu trzeciego pula przedmiotów na wyspie znów zostanie lekko zmieniona i tylko kilka z nich po prostu tam zostanie. Tak więc spodziewajcie się, że jedna ze strzelb zostanie usunięta z gry i zostanie zastąpiona tą bębnową strzelbą i sam osobiście stawiam, że będzie to kombat, bo usunięcie tego nowego tak zwanego spaza na pewno ponownie lekko zezłościłoby wszystkich graczy. No i niestety taką opcję też jednak trzeba brać pod uwagę, a to jak to będzie wszystko wyglądało w temacie samych broni poznamy już po samym starcie sezonu trzeciego, jak nie nawet już w trakcie wycieków, tak więc wyczekujcie kolejnych informacji, bo jak widać jest ich bardzo dużo. To jednak nie jedyna informacja, jaka pojawiła się po tej aktualizacji i dotyczy nadchodzącego nowego sezonu, ponieważ co ciekawe Fortnite po raz kolejny zaktualizował pliki perspektywy pierwszoosobowej i dodał do niej pewną bardzo fajną rzecz. A dokładniej według informacji od Hypexa po tej najnowszej aktualizacji Fortnite pracuje nad zmianą ramion w nadchodzącym trybie pierwszoosobowym, może mogłoby to przejść nawet na tryb trzecioosobowy, jeżeli będą to kontynuować w późniejszym czasie. Jak widać według oficjalnej wiadomości od leakera Hypexa, gracze podczas grania na perspektywie pierwszoosobowej będą mogli zmienić podczas meczu, czy broń wolą trzymać w lewej ręce, czy może jednak wolicie ją trzymać w tej drugiej ręce. To będzie zależało tylko i wyłącznie od was, jak wy to będziecie chcieli zrobić, lecz skoro Hypex informuje nas, że jest to rzecz, nad którą Fortnite pracuje, to wiemy, że jest ona jeszcze nieukończona, więc do momentu pracy nad nią funkcja ta nie trafi jeszcze do tej oto gry. Wszyscy jednak spodziewamy się, że zostanie ona dodana w kolejnym sezonie trzecim, tym bardziej przez to, że leakerzy już informowali nas, że w tym sezonie teraz pojawi się właśnie ta oto funkcja, a koniec końcem okazało się, że nadal są nad tym oczywiście prace. Tak czy inaczej spokojnie, skoro pojawiają się nowe informacje na temat kolejnych prac, to funkcja ta jest tylko udoskonalana i to bardzo dobrze, bo raczej nie chcecie czegoś niedokończonego i czegoś, co posiada błędy, więc lepiej sobie troszeczkę po prostu poczekać. Gorzej by było, gdyby nie pojawiały się żadne nowe wieści w temacie tej funkcji, a nadal nie byłoby jej w grze, to wtedy można było się martwić, dlaczego nadal jej nie ma i teraz jest to kwestia czasu, lecz nie jest to jeszcze oczywiście ostatnia informacja, ponieważ poza tym możemy raczej na pewno spodziewać się, że wraz ze startem kolejnego sezonu trzeciego w grze albo pojawi się zaraz na początku, albo dopiero w późniejszym czasie współpraca pomiędzy Fortnite'em a Marvelem, a bardziej dokładnie to ze Spider-Manem.
Jak dobrze pamiętacie, w piątek dałem wam znać, że Fortnite pracuje nad dwoma skórkami, które są przygotowywane z okazji współpracy Fortnite'a i Spider-Verse, a sam Hypex w swoim poście dopisał, że jednym z tych skinów może być oczywiście Miles. Jego postać jest wam na pewno bardzo dobrze znana i na pewno nieraz widzieliście tego skina na niektórych filmach moich, jak i innych, ponieważ informacje o tym, że ten skin trafi do gry, ostatnim razem pojawiły się w okolicach kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W tamtym momencie była ostatnia informacja w jego temacie i teraz informacje te ponownie się pojawiają, ponieważ drugiego czerwca ma ukazać się film Spider-Verse, o czym dał znać Hypex, a dokładnie tydzień później w grze jest sezon trzeci, a Fortnite pracuje nad całą tą współpracą. Jeżeli połączymy wszystkie te fakty plus informacja o tym, że zaktualizowali oni jego mityczne spiderki, wprost podpowiada nam, że coś w temacie Spidermana będzie w sezonie trzecim i można spodziewać się tak naprawdę na teraz wszystkiego. Na teraz nie wiadomo nic więcej w temacie tej współpracy, lecz gracze typują, że to właśnie Miles trafi do karnetu bojowego albo do ukrytego karnetu sezonu trzeciego, co byłoby naprawdę bardzo ciekawe, lecz tego nie wiemy i są to wszystkie informacje w temacie sezonu trzeciego. Kolejne z nich pojawią się dopiero po kolejnej aktualizacji dwadzieścia cztery kropka czterdzieści i wraz z nią również możemy spodziewać się jakichś ciekawych informacji na temat tych nowości tutaj, bo jeżeli coś zostanie zaktualizowane, to również przedstawi nam kolejne ciekawe informacje. No a wy pamiętajcie, że o wszystkich najciekawszych zmianach i nowościach w temacie nadchodzącego nowego sezonu trzeciego jak zawsze będę informował was na bieżąco, tak więc obserwujcie kanał Miigao, a na sto procent nie przegapicie żadnych nowych kozackich i ciekawych informacji prosto z świata Fortnite, ponieważ filmy są tutaj każdego jednego dnia. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej w końcu może on trafi do większego grona odbiorców, tak jak ostatnie moje filmy. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów, a jeden live będzie dzisiaj o godzinie dziewiętnastej, no i nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao dwa, tak jak te dwa kozaki, które pojawiły się na samym początku tego oto filmu. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o nadchodzącym nowym sezonie trzecim w rozdziale czwartym i która z tych wszystkich tych nowości, jakie mają trafić do gry, podoba wam się najbardziej, bo dla mnie ta współpraca ze Spider-Manem, a ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny dziewiętnastej. Yo!